Zebraliśmy się tutaj, aby zagrać w grę planszową. Za chwilę będziemy się dobrze bawić.
Dobrze, ja już nie mogę z tym resorakiem.
Musimy jeszcze tylko wybrać pierwszego gracza.
A co mówi instrukcja?
Zaczyna najmłodszy gracz.
Zaczyna gracz, który najczęściej myje ręce.
Kto najbardziej błądzi głową w chmurach?
Zaczyna ten, kto ostatnio widział film science fiction. Ostatnio rzucił kamieniem w dinozaura. Kto ostatnio lizał kafle w Portugalii. Zaczyna ten, kto jest zerem. Kto ostatnio zbierał grzyby w lesie.
To jest skandal! Absurd!
Aberracja!
Jak się z tego wykaraskamy?
Już nigdy nie zagramy!
Kurczak pierwszego gracza! Jesteśmy uratowani!
Kurczak pierwszego gracza to rozwiązanie wszystkich problemów graczy. Wystarczy przed grą położyć kurczaka na stole i sprawdzić, kto najszybciej wciśnie gumową kurę. Gumowy kurczak pierwszego gracza wyda z siebie charakterystyczny dźwięk. Od razu wiadomo, kto będzie zaczynał.
Dzień dobry, poproszę jednego kurczaka pierwszego gracza.
4,99.
Tak, kurczak pierwszego gracza kosztuje jedynie 4,99. Nie możesz przegapić takiej okazji.
Czy mogę mu być dłużna jednego grosika?
Ale ostatni raz.
Tylko teraz, jeżeli w ciągu najbliższych 10 minut zadzwonisz do naszego biura pod numer 58 728 49 31 i złożysz zamówienie, to otrzymasz ekskluzywnego kurczaka wyboru koloru. Liczba kurczaków mocno ograniczona. Tylko pierwsze 5 osób otrzyma kurczaka do następnego zamówienia całkowicie gratis. Nie przegap. Pierwszokwietniowe promocje są tylko raz w roku.